No cześć, witam na moim kanale Zodiakalne Baranki w miesiącu wrześniu. Robimy sobie rozkład wrześniowy, miesięczny, na uczucia i na relacje. Pytamy się w kartach o energię, o potencjał. Zaraz dowiemy się, co dla baranka na uczucia, na relacje. Proszę o jasny przekaz na uczucia, na relacje dla barana. Energia baranka na zewnątrz, co w głowie, co w sercu, co w zamierzeniach. Energia waszej osoby na zewnątrz, co w głowie, co w sercu i co w zamierzeniach. Odsłonimy sobie waszą osobę, jak się prezentuje. Ok. I dopytamy z drugiej talii, ponieważ to jest czytanie miesięczne, dopytajmy z drugiej talii. Okay. Czego królowa i księżyc. Ok. To sobie jeszcze zobaczę spód talii. Dobrze. I sprawdzamy sobie. Dobrze. Słuchajcie, pozytywnie, powiem szczerze, że pozytywnie się pojawia u barana ta osoba, ta wasza osoba. Ta wasza osoba poza tym jest, słuchajcie, bardzo, powiem tyle, że to jest osoba bardzo mm, energiczna, mająca ogromny seksapil, bez względu czy na to, czy to jest, pojawia się jako kobieta, ale wiecie, musimy odwracać energię, jeśli wiemy, że um, jeśli czujemy, wiemy, że, że tak trzeba zrobić po prostu. I tu jest y, kobieca energia <laughs> dwa razy w bardzo wielkiej sprawczości, bardzo wielki seksapil, bardzo wielka atrakcyjność tej osoby, bardzo, bardzo wielka. I ta osoba ogólnie, ona uważa, że ona uważa siebie za osobę bardzo sprawczą. Kogoś, kto naprawdę może bardzo wiele i kto nie zasypuje gruszek w popiele. I to jest taka energia bardzo ba- barania, że tak powiem, bardzo ognista. Ta osoba jest energii ognistej, czyli energii tak naprawdę waszego trygonu, więc to może być by, um, baran, strzelec, lew. Wiadomo, że nie musi. No, taka energia tutaj się pokazuje, bardzo buławiana, bardzo mm, energia osoby działającej, sprawczej. I ta osoba tak się pokazuje, jako bardzo sprawcza.
A, mhm. I teraz tak, e, baranki, co w głowie u waszej osoby? <laughs> No, no jest pięknie, wasza osoba w ogóle myśli o was nieustannie, to się tak pokazuje. Nieustannie o was myśli, kombinuje, co tu zrobić, jak tu się spotkać, jakie nowe działania podjąć z wami. Tu są zaproszenia na randki, kolacje, wyjazdy. Tu jest, Boniu, ogrom, ogrom działania w waszym kierunku. A wa- w waszym kierunku, czyli w kierunku karty świata, jesteście spełnieniem. W głowie waszej osoby jesteście dla niej spełnieniem. Osobą, no, taką, na którą się czeka całe życie, taką wisienką na torcie, takim, em, takim idealnym matchem. I na tej podstawie, tej wiedzy, że ta osoba wie o tym, że jesteście jej spełnieniem. Mhm. Tak. Ona chce z wami zakończyć cykl, czyli ona chciałaby z wami e, no, być. Wiecie, nie na miesiąc, nie na dwa, ona chce po prostu z wami być, bo jesteście jej spełnieniem i w, z tego wynika ten ogromny ruch mentalny w waszym kierunku, rozmowy, spotkania. Tu jest ogromny ruch. Barany lubią, lubią taki ruch, bo to jest też wasza energia, tak jak mówię. I teraz tak, a co w sercu u waszej osoby? To jest tak troszeczkę inaczej, ponieważ chwilę przed wrześniem ta osoba w sercu prezentuje się w jakiejś stracie i smutku. Między wami musiał się pojawić jakiś smutek, jakiś żal, jakaś strata. Ta osoba poczuła jakąś stratę w tej relacji. Ale to nie jest nic, słuchajcie, to nie jest jeszcze nic złego, e, ponieważ to doprowadza tą osobę w sierpniu, do, we wrześniu do tego, że tak jak mówię, ona jest w energii osoby, która już nie płacze, która już nie przeżywa jakiegoś smutku, która uznaje, że trzeba działać. W kierunku barana ja działam, przestaję płakać, przestaję przeżywać jakieś tęsknoty, jakieś utraty. To nie dla mnie. Ja działam. Działam w stronę barana. Chociaż, że tak powiem, zewnętrze tej osoby może być mylące, ponieważ ona na zewnątrz się, wasza osoba pokazuje w karcie, która mówi o takich rozliczeniach. Siadam z boku i sprawdzam, co mi ta relacja dała, a co zabrała. I jakby ta osoba na zewnątrz w swojej energii skupia się w tym miesiącu jakby bardziej na minusach, co w ogóle koliduje z jej, z jej energią w środku, z jej masą energii w środku. Bo na zewnątrz ona się właśnie tak pokazuje, jakbym prze-, przeżywam, że coś straciłem, coś się nie udało, skupiam się na minusach. Natomiast w środku ta osoba um, totalnie działa. Działa. Działa, myśli, chce, um, chce w kierunku barana po prostu iść i robić. E, I co na koniec miesiąca? Ta, czy jak ta osoba Co ta osoba zrobi? Wiecie co? Um, nie do końca wiadomo, co ta osoba zrobi. Tu jest jakaś taka tajemnica, jakaś niewiadoma. Um, być może ta osoba sama um, zmaga się z podjęciem jakichś działań, ponieważ uważa, być może uważa, że coś jest nie do końca jasne, coś jest przed nią zakryte, utajone, albo ona sama nie ma jakiegoś do końca dostępu do siebie. Natomiast wiecie co, podstawą tego jest bardzo piękna karta. Karta mówiąca o tym, że ta osoba chce relacji, chce równowagi, chce, żeby było porówno, chce, żeby było branie, dawanie, żeby była akcja i reakcja. To jest taka osoba. To jest osoba nastawiona na działanie, na akcję, na to, żeby się działo i na relacyjność. Um, nie ma tutaj kart, to, to nie ma kart y, mówiących o tym, że ta osoba, nie wiem, e, zgodzi się jak, na jakąś nierówność, nieuczciwość. Ta osoba w ogóle pokazuje się bardzo takich, mimo tego księżyca, ona się pokazuje w bardzo przejrzystych, jasnych, klarownych kartach. To jest energia kogoś, kto e, mówi to, co myśli, kto robi to, co czuje, kto nie bawi się w półśrodki. I to jest energia takiej osoby. To jest piękna energia. I dodatkowo ta, ta osoba jest atrakcyjna bardzo. I wydaje się być też bardzo osobą inteligentną, bardzo sprawczą. Na pewno jest to osoba bardzo sprawcza, która się za bardzo sprawczą uważa. I teraz sprawdzamy baranka. A baranek, ojeju, baranek któryś już raz. Hmm. Dopytajmy. Dopytajmy, dlaczego tak. Dlaczego wieża? Nie za dużo. Okej. Okej. Słuchajcie, baranki, u was jest coś takiego. U was jest coś takiego. Jesteście w bardzo swojej energii w głowie, jesteście w swojej energii, karcie cesarza, który reprezentuje w tarocie was, barana. Um, jesteście pewne siebie, pewne swego. A podstawą tego jest to, że macie już jakieś Przed wrześniem był jakiś plan, jakieś zaplanowane działanie względem waszej osoby. No mówię, u, u tej osoby jest w tym miesiącu takie działanie, takie spontaniczne w waszym kierunku, a u was chwilę przed wrześniem było już coś zaplanowanego względem waszej osoby i wy w tym miesiącu jesteście pewni swego, pewni swoich celów, pewni w głowie jesteście bardzo w swojej energii, w działaniu, w pewności siebie jesteście bardzo dużej. Względem jakiegoś, nie wiem, planu, który zadzierzgnęliście względem waszej osoby, a, ale dużo pewności siebie. Ja wiem, czego chcę. Ja wiem, jak mam myśleć, co mam myśleć. W sercu, niestety, ale w sercu czujecie, że coś się zawaliło, coś się nie udało bardzo. Jakaś ogromna porażka. E, no, wy uważacie, że w sercu jest ogromna porażka, jeśli chodzi o tą relację. Coś się zatrzęsło w posadach i rozwaliło. Mhm. Tą relację? Jejku, no. Dlaczego tak jest? Um, a co jest podstawą tego? Podstawą tego jest to, że jesteście, nie wiem, zmęczeni, jesteście w trybie <laughs> przetrwać, uciekać, stawiacie granice, nie wiecie, jesteście gotowi na jakąś chwilę przed wrześniem, jesteście gotowi na jakąś batalię z tą osobą, jakieś trudności ogromne, nie umiecie z tego wyjść, jesteście pokiereszowani, połamani uczuciowo. I to doprowadza w, we, wrześ, we wrześniu do, do jakiejś nagłej sytuacji, nagłej, niespodziewanej sytuacji, która powoduje, że ta relacja w waszym mniemaniu, w waszym sercu tąpnęła w posadach. I jeszcze. Dodatkowo jesteście w energii osoby, która jest bardzo polem-, polemizująca. Ale wiecie co? Jak gdyby polemizo-, jak gdyby polemizujecie ze własnym wnętrzem. Czy naprawdę jest aż tak źle, jak czuję? Czy naprawdę stało się aż tak, tak, tak źle? Czy naprawdę nie ma wyjścia z tej sytuacji? Polemizuje, wy polemizujecie z tym, co, co czujecie, barany, wewnątrz siebie. Pole, tu jest wielka polemika. Nie dopuszczacie do siebie jak gdyby tego, co się wydarzyło złego, tego, jak się czuliście źle. Nie dopuszczacie tego do siebie. No ale właśnie podstawą tego jest tam ten mental, bo wy macie bardzo silny mental. Jestem pewny siebie. Jestem pewny tego, co mówię, co robię. W głowie jesteście dobrze ustawieni, więc jak gdyby przez to możecie nie dopuszczać jakichś tutaj mm, zawirowań na poziomie serca. No i nie dopuszczacie, jesteście w takiej energii, jakiejś polemiki. Ja to odczytuję jako nie polemikę z waszą osobą. To jest bardziej, bardziej, bardziej polemika ze swoim wnętrzem, z tym, co ja czuję. Tak?
No i wiecie co? Koniec miesiąca tak naprawdę jest bardzo fajny. Jest bardzo fajny u Was, bo na kanwie właśnie jakiegoś, ym, jakiegoś krytycyzmu, który w Was był chwilę przed wrześniem, jakieś osądzanie tej relacji, jakaś krytyka, to Was tylko doprowadza, słuchajcie, do tego, że uważacie, że no, ja do mojej osoby żywię mocne uczucia. Mimo tej krytyki jakiejś, która jest we mnie, tego osądu, ja czuję do mojej osoby piękne uczucia, takie trwałe uczucia. Um, to jest takie, to są takie uczucia, to nie jest, wiecie, zakochałem się wczoraj, to nie jest coś takiego. Tu są takie jakieś, mm, to są głębsze uczucia, takie bardziej zakorzenione już. Jakby was coś wcześniej już łączyło, to mówię, to nie jest takie ad hoc, coś mi się wydaje, coś poczułem dzisiaj, ale może jutro będę czuł coś innego. Nie, to nie jest tak. Tu są głębokie uczucia u barana, które jakby w zderzeniu z tą polemiką, z tym osądem tej relacji, one nie słabną, tylko one się wzmacniają, te uczucia. I wydaje mi się, że z osobą, która będzie tak naprawdę wychodziła z działaniem w, we wrześniu, to będziecie wy, barany. Bo w tej karcie, no to na, bardziej, bardziej wskazuje, że to wy wychodzicie z działaniem e, i z uczuciami względem swojej osoby, niż wasza osoba, bo wasza osoba, tak jak mówię, ona chce relac- relacji, chce wzajemności, ale dla niej jeszcze pewne rzeczy są niejasne. A to jest osoba, która potrzebuje jasności. Naprawdę. Ta osoba pokazuje się w takich bardzo jasnych, przejrzystych kartach. Tak jak mówię, ona nie lubi półśrodków. Ona potrzebuje, żeby rzeczy były wypowiedziane, wyjaśnione, zdeklarowane, a widocznie coś tu jeszcze nie jest do końca jasne, dlatego ta osoba przedstawia się w takiej karcie, że ja jeszcze do końca nie wiem. Nie wiem do końca, dlatego waham się z działaniem. A tak naprawdę to jest ktoś, kto bardzo potrzebuje jasności w relacji. I być może, barany, to właśnie wy, jedyną osobą, która tej waszej osobie może dać jasność co do tej relacji, to jesteście wy. W tej karcie cesarza, w tej karcie króla pucharów, to wy musicie wyjść z działaniem tak naprawdę, z uczuciami, żeby tej osobie troszeczkę rozjaśnić, na czym ona stoi, kim ona w tej relacji jest. A jest to na, tak naprawdę, tak jak widzę, jest to ktoś bardzo jasny i przejrzysty. To jest taka osoba, która jest jasna, która nie lubi półśrodków, która, mówię, nie lubi jakichś, wiecie, dziwnych akcji. No, tak się to przedstawia. Dobra, dzięki za oglądanie, baranki, dzięki za oglądanie do końca, dzięki za lajki, subskrypcje, za komentarze. Mam nadzieję, że się miło oglądało i trzymajcie się cieplutko i bądźcie zdrowi we wrześniu. Buziaczki, pa pa.